Ostatni rok był bardzo trudny dla nas wszystkich. Bardzo wiele się działo na świecie, bardzo wiele działo się wokół nas, wśród naszych najbliższych. Ale nadchodzi czas szczególny, czas świąt Wielkiej Nocy, które mają w sobie bardzo silną symbolikę, bardzo ważną i dla nas wszystkich pozytywną, i dlatego chciałbym wszystkim życzyć z tej okazji wszystkiego najlepszego, a szczególnie życzę Wam wiary, takiej silnej, niezłomnej, bo te święta to siła wiary, to siła zmartwychwstania, siła życia, nadziei na to, że będzie dobre jutro, spokojne, normalne jutro i miłości, tej takiej prawdziwej, silnej, prosto w sercu, z ciepłem najbliższych, z ciepłem osób, na których nam zależy, żebyśmy poczuli, że naprawdę wróci jeszcze czas dobry dla nas wszystkich. Wszystkiego najlepszego.